Cześć, mamy tutaj do policzenia obwód trójkąta A B D, a dane tru-, pole trójkąta B C D, trzy pierwiastki z trzech. Przeanalizujmy sobie te trójkąty. Skoro tu jest trzydzieści stopni, tu jest dziewięćdziesiąt, no to znaczy, że tu będzie dziewięćdziesiąt, a tutaj będzie sześćdziesiąt stopni. I jeszcze tutaj możemy sobie też zapisać, tu będzie trzydzieści stopni, prawda, bo razem to musi być sto osiemdziesiąt. No i mamy wszędzie te trójkąty trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, w sumie są trzy takie trójkąty. No to skoro wiemy, że mamy takie trójkąty, no to możemy sobie zrobić stosunki boków, które są znane nam, zapisać. Czyli jeśli tutaj mamy A, no to wiemy, że ten cały bok A C będzie równy dwa A. I mm, patrzymy na duży trójkąt, prawda? I wtedy tutaj mamy A pierwiastków z trzech. A dalej idąc, jeśli tutaj mamy w tym małym trójkącie B C D, jeśli tu jest A, no to wtedy tutaj będzie ten najkrótszy bok, to będzie połowa A, czyli tu będzie jedna druga A, a to dwa A oczywiście dotyczy tego całego. Czyli jedna druga A jest ten kawałek. To skoro tu jest jedna druga A, no to tutaj wiemy, że to będzie jedna druga A pierwiastków z trzech, bo to jest ten średni bok, który zawsze jest A pierwiastków z trzech, tak zwane, czyli bok najkrótszy razy pierwiastek z trzech. Znaczy tutaj mamy jedną drugą A pierwiastka z trzech. I teraz jeszcze możemy sobie dodatkowo opisać, jeśli tu całe było dwa A, no to tu wiemy, że A D to będzie trzy drugie A. I, no i możemy teraz przystąpić do pracy. Wiemy, że pole trójkąta B C D jest równe trzy pierwiastki z trzech. Pole trójkąta B C D to jest trzy pierwiastki z trzech. Zapiszmy to za pomocą naszej niewiadomej, czyli pole małego tego trójkąta, no to będzie wiadomo, jeden bok razy drugi, przyprostokątna razy przyprostokątna, jedna druga A razy jedna druga A pierwiastka z trzech i dzielone na dwa. No to teraz uprośmy to sobie, czyli tu będzie na górze jedna czwarta A kwadrat pierwiastków z trzech i dzielone na dwa, czyli jedna ósma A kwadrat pierwiastka z trzech. No i wiemy, że to się równa trzy pierwiastki z trzech. No to teraz schodzę tutaj na dół troszeczkę. Niżej podzielmy obustronnie przez pierwiastek z trzech na początek, czyli jedna ósma a kwadrat równa się trzy. I pomnożmy razy osiem, czyli a kwadrat równa się dwadzieścia cztery, czyli musimy spierwiastkować a. Oczywiście założenie jest takie, że a jest większe od zera, prawda, bo nie możemy mieć boków, które są mniejsze od zera. E, czyli znaczy, że to będzie a jest pierwiastek z dwudziestu czterech, e, czyli możemy sobie zapisać, że dwadzieścia cztery to jest cztery razy sześć. Czwórkę sobie spierwiastkujemy, wyskakuje nam i jest pie-, dwa pierwiastki z sześciu to jest bok A. I mamy teraz do policzenia obwód trójkąta A B D, czyli policzmy wszystkie boki sobie. Tu mamy trzy drugie A, trzy drugie A, skoro A to jest dwa pierwiastków z, dwa pierwiastki z sześciu, czyli będzie trzy drugie razy dwa pierwiastki z sześciu. Dwójki nam się skrócą, czyli wychodzi nam trzy pierwiastki z sześciu. Teraz y, mamy następny bok, jedna druga A pierwiastka z trzech, czyli to będzie jedna druga razy dwa pierwiastki z sześciu razy pierwiastek z trzech. Znowu nam się dwójki skracają i wychodzi nam pierwiastek z osiemnastu, a pierwiastek z osiemnastu to jest pierwiastek z dziewięciu razy dwa, czyli trzy pierwiastki z dwóch, bo dziewięć sobie możemy spierwiastkować. I jeszcze został nam ten a pierwiastków z trzech, czyli dwa pierwiastki z sześciu razy pierwiastek z trzech, czyli znowu tutaj będzie pierwiastek z dwa pierwiastki z osiemnastu, czyli jak wiecie to jest dwa razy dziewięć razy dwa, czyli dziewiątkę pierwiastkujemy. Jak jest spierwiastkowana, to jest trójką, czyli dwa razy trzy to będzie sześć pierwiastków z dwóch. To teraz możemy sobie już policzyć obwód. Obwód trójkąta A B D. Czyli tak, dolna nasza podstawa tego trójkąta, czyli A B, to będzie sześć pierwiastków z dwóch. Bok A D to jest trzy pierwiastki z sześciu i jeszcze bok B D to są trzy pierwiastki z dwóch. I oczywiście jednakowe pierwiastki dodajemy do siebie, czyli będzie dziewięć pierwiastków z dwóch plus trzy pierwiastki z sześciu.